Nazywam się Andrzej Konieczny. Od siedemnastu lat pracuję dla mieszkańców gminy Piaski. Ostatnie lata to ogromny rozwój infrastruktury gminy. Dumny jestem z tego, co razem zrobiliśmy, ale wiem, że konieczny jest dalszy rozwój, bo gmina Piaski na to zasługuje. Dziś gminie Piaski potrzebne są mądre, odważne decyzje, które pozwolą nam się rozwijać. Od lat zajmuję się pozyskiwaniem środków zewnętrznych i zamierzam sięgać po kolejne dofinansowania. Stawiam na nowe strefy gospodarcze i nowe miejsca pracy, na ekologiczne i tanie źródła energii oraz inwestycje w zieloną infrastrukturę, na atrakcyjne zajęcia w czasie wolnym dla dzieci i seniorów. Kandyduję na stanowisko wójta, bo cenię ludzi i społeczność, w której pracuję. Ciągle się rozwijam, podnoszę kompetencje i działam z wielkim zaangażowaniem. Moją pasją jest bieganie. Nawet wtedy przychodzą mi do głowy nowe pomysły. Udowodniłem, że jestem skuteczny i dotrzymuję słowa. Teraz proponuję rozwój gminy, aby mieszkańcom żyło się jeszcze lepiej. Teraz i w przyszłości. Dlatego Konieczny jest dobry wybór. Proszę o wasz głos.